Cześć, witajcie już w drugiej części odcinka na temat grania w S O na klawiaturce i myszce. Dziś, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zajmiemy się recenzją i rozgrywką. Zagramy sobie yy, rankeda, czyli turniejówkę, tryb turniejowy. Mm, razem z moim jeszcze innym kolegą, y, który nazywa się Nito. I mam jeszcze taką rekompensatę za to, że nie było tak długo filmików, a mianowicie zapowiedź kilku nowych serii, które znajdziecie podczas filmiku i pod koniec filmika, bo jak nagrywałem razem z Nitem, to nie wpadł mi, wpadł mi po prostu po nagrywaniu jeszcze jeden pomysł do głowy i znajduje się on na końcu filmiku. A więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Easy go.
Ok, stworzyłem już lobby. Dzisiaj zamiast Pucia będzie grał ze mną Nito, bo Pucio nas wystawił. Pucia nie, już nie lubimy, bo no Pucio nas wystawił, dlatego go nie lubimy. Ok, jeszcze taka szybka taka dopowiedź do poprzedniej części tego filmiku. Zobaczcie, chodziło mi o tego, te, ten kursor, który teraz jest. Wcześniej nie mogło mi się, nie mogłem go pokazać, bo jak wiecie, rozłączył mi się ten konwerter, a teraz wszystko jest git, mogę wam pokazać. I jak się kliknie scrolla, to on wtedy zniknie, już jest normalnie na, na tych takich, na o tych ustawieniach, te, tych co jest mapowane przyciski. A tak to scroll i znowu jest sam kursor, taki, no wiecie, po prostu kursor, z nim można sobie klikać. E, dobra, więc gramy. Wyszukiwanie. Czekajcie chwilkę, ja sobie teraz podgłośnię i zaraz dostaniecie jeszcze screena tutaj, jak się jak już wejdziemy do gry, jak będzie się ładowało podczas tego czasu, dostaniecie screena z tej, z tej instrukcji, którą powiedziałem wam, że wyrzuciłem, ale w sumie pomyślałem sobie, że można pokazać, przecież to jest unboxing, więc yy, powinienem to pokazać, dlatego to będzie szybka korekta i właśnie teraz macie. A ja czekam, aż wbijemy do gry. Ok, jesteśmy już w rozgrzewce. Nie wiem, czy wspominałem w poprzednim odcinku, że będzie to wyglądać w ten sposób, że po pierwsze do dziewiątej rundy, do zmiany drużyn będę grał myszką i klawiaturą, a drugą część będę grał już palcami. Wow! I stwierdzę, czym się lepiej gra. Oho, lipa. Powiem szczerze, że grałem sobie troszkę prze... przed yy, nagry... na... nagraniem tego filmiku. Używałem trochę tej klawiatury. I powiem wam szczerze, że może to nawet być troszkę lepiej niż... Yy, niż... Wow.
niż normalnie. Bo no, jakby nie patrzeć, bo jest łatwiej tam chodzić, e, obracać kamerką i jednocześnie strzelać. <laughs> Bruh. Dobra, e, no i wiecie, wiecie już pewnie z oglądania moich filmików, że jak widzicie w lewym górnym rogu, a, w lewym górnym rogu, ja gadam sobie z Nitem na Discordzie, ale wy po prostu go nie słyszycie, bo, bo nie dotrzymam, nie otrzymam na to zgody. Ej, nie mogę się ruszyć! Fuck. Coś takiego się złapałem laga, nie mogłem się ruszyć. No nie wiem, nie wiem, Nito. Ho, ninja. O, nieładnie zrobiłem, nie pozwoliłem gościowi wyjść ze spawna. No co? Nie. Nie, grałem kiedyś w Fortnite, ale tylko... Nie gram w Fortnite, ja uważam, że to jest gówno. Dzieci, dzieci zepsuły tą grę, co nie? Yy, ale grałem kiedyś tak, w sensie... Miałem brata we Włoszech, on przyjechał ze swoim P S-em i ten. On tam miał, on tam miał... Tak, i dał mi, tam nie wiem, jeden mecz chyba zagrałem tylko. Ale ogólnie to nie podoba mi się ta gra, w sensie to jest taka podróbka z tych wszystkich podróbek. No, dla kidów. A! Dobra, może być i ja. Yy, Okej, widzowie, yy, muszę, muszę... Nie. <laughs> Yy, za tą długą przerwę, która była, yy, chciałem zrobić wynagrodzenie i... Ej. <laughs> X D, X D. Yy, chciałem zrobić wynagrodzenie i zapowiedzieć mnóstwo nowych serii. Yy, na przykład pierwsza to będzie granie z widzami. Yy, kto tam będzie chciał pisać do niej wiadomość prywatną. Yy, tam nie wiem gdzie. Yy, może być w komentarzach na YouTubie. Yy, wiele osób mnie nie ogląda. Bre. Wiele osób mnie nie ogląda, ale ten. Yy, niech to raczej będą gry mobilne, yy, bo na kompie to nie mam co grać, ale w Minecraft to można pograć. To jest pierwsza seria. Yy, druga seria będzie na przykład. Yy, mm, załóżmy, niech to będzie takie coś, że będę pokazywał na przykład, jak wgrywać mody do Minecrafta, sobie tam pobrać fabrykę i tak dalej. Mm. To już dwie serie. I ten.
Yy, czekaj, nie to zaraz ten, tylko muszę dokończyć, bo język mi się plącze, tak ciężko się skupić, tutaj gadać z tobą, ten grać i jeszcze mówić. A, zginę, zginę, zginę! Kurde, R kliknąłem przez przypadek, przeładowałem. Dobra, yy, dwóch mid. Yy, yy, dobra. I na przykład będę pokazywał różne rzeczy typu, no, no na przykład mogą być też programistyczne, tam nie tylko te, nie tylko te, jak tam grać mody do Minecrafta i tak dalej, ale możecie też posłać swoje pomysły i myślę, że będzie to zrealizowane, dlatego że muszę, muszę tak jakby zrekompensować wam tą przerwę, co była tam ponad miesiąc. Więc to dwie serie ode mnie i możecie podsyłać swoje pomysły. Dobra, więc teraz trzeba się skupić, dosyć gadania i gramy. Tak, w Minecrafta gram na kompie, ale na telefonie też mam. Dobrze, dobrze. Ale to wychodzi na telefon. Minecraft na telefon. Pocket Edition. Kurde, dostałem z Hage'a już na samym starcie, gościu w ogóle zginął, dostał skłacha. Dobra, bez... A, dwóch bit, proszę, pomóż dwóch bit. A! A. Wow, wow, co się dzieje, ej? O, mam broń. No ja pierdzielę, dostałem skana. <laughs> Ej, nie, nie, przegramy to. Przegramy to. Przegramy to. Dobra, gites. Jeden, jeden i trzy śmierci, nawet żadnej asysty nie mam. Dobra, M K. Wow. Nie, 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 nie! Jakim ja jestem noobem! Wiem, że lecił mi dwóch, ale nie zauważyłem gościa za skrzynkami, co nie? I przeładowałem. Kurde, proszę mi się te przyciski, muszę sobie zmienić to po odcinku. Ale dalej jestem, stwierdzam, że chyba raczej lepiej jest grać klawiaturą niż, niż palcami. No niestety nie to. Ale to jest moja wina, czekaj, ja muszę, muszę to ogarnąć, muszę przestać klikać to R zasrane, bo mam, wiesz, pod R mam reload. Mm. Dobra. Dobra, dobra, nie to. Ale ja mam U M P, wiesz?
Dobra, są. Mi to pomóż, ja nie mam, nie mam, nie mam kewa. Uciekam, uciekam! O nie, zginąłeś. A jeszcze szybko jakąś broń, jakąś broń, jakąś broń, jakąś broń, bo nie zdążę, nie zdążę. Ech! Dobra. Bo nie będę miał hajsu. Kałacha. No nie będę miał hajsu. To gram z kałachem na M K. Nie, nie mam hajsu na M K. Mm, dwa dziewięćset. Bo double doors. Dwóch, dwóch, dwóch house. Jeden zginął, pięćdziesiąt sześć obity drugi. Nito, zobaczmy, jak Nito gra. I myślę, że mogę jeszcze dać się takiego, bo teraz wpadłem na pomysł na kolejną serię, że będę testować różne mody, jak tam nie wiecie, jak, jak używać danego moda, czy tam po prostu nie potraficie go używać, to ja będę pokazywał go. Dobrze, Nito. To ja będę go pokazywał go na odcinku. I myślę, że te odcinki pojawią się dosyć nie, niedługo. Yy, no co? Nie chcę. Nie chcę. Mam memkę. Yy, no i ten. I ta seria pojawi się. Oj, no, ta seria z tymi wgrywaniem do modów pojawi się, pojawi się niedługo. Fuck flash. Mm. I ten. I szybko zobaczycie tą serię, bo na, na ten pomysł o, na ten pomysł już długo tak jakby się czaiłem. Mm, więc szybko nagram jakiś odcinek z tego, bo spodobał mi się ten pomysł. Bo wiem, że wiele osób nie potrafi tego zrobić. A że wyszły teraz yy, jeden szesnaście. Holy shit. Skrzynki? Skrzynki. Ahaha, wiedziałem. Apart, weź pilnuj apart. No nie! Apart jest ten. Apart jest. Ale zaraz trwa easy. To, że mnie zabił, to... No, może... Może noob. Co on tu pisze? pięć cztery. pięć cztery. No nic, niestety gości, pięć cztery. Takie życie. Oczywiście, bo u nich jeden jest jakiś awk albo po prostu wyszedł z meczu. Leci hejt czy nie? Holy shit, mid czysty. Nito. A, ty wiesz, że mid czysty.
A, ale to zlamiłem. Zostałem obity. No i znowu zostałem obity. Gościu ma jakiś ping milion. Bo ginie, ginie, dostaje hita. O, house. O, jaki skan przez smoka poszedł. To było niesamowite. Drugi. Wow, wow, co tu się stało? Wow, co się stało? Jakiegoś... Czekaj chwilę, bo... O. Bo ten, bo... Wyszło mi z gry przez przypadek na chwilę, ale to nic, niestety. Poszli ja? Poszli ja? Wow, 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 tu gościu. Ci, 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 bo rotuję. Kur... Dostałem flash od naszego, ale nie widzę. Aj, za późno mi powiedziałeś. No i przegrana runda. Moja wina, no nie, nie moja wina, tego debila co flasha rzucił, to jest wina. A, jeden na jeden jest. <laughs> Dobra, ja myślałem, że idzie tam trzech co najmniej, ja wiedziałem, że nie ugra jak to jest trzech. Zmiana drużyn. Okej, a więc teraz ja odłączam, odłączam, odłączam myszkę i ten, odłączam myszkę i klawiaturę i lecimy na, lecimy palcami i oceniam, które, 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 jak mi się lepiej grało. Ja gram Deaglem, klasycznie, co nie? Obrócę sobie ekran. Deagle, Deagle, Deagle. Nie, szma... Nie, no to nie ma porównania, kurde. To... Klawiaturą to, to coraz lepiej się gra. Ech. Nie, dobra, podłączam klawiaturę. Przepraszam was bardzo, ale no od razu mogę stwierdzić, że z klawiaturą gra się milion razy lepiej. No i przegramy to, co nie, przegramy to. Ja dam ten. No ciężko mi się gra. Niech się chwilę mi podłączy. To ja teraz robię chyba czarny ekran, bo muszę wyjść, muszę wyjść z gry, żeby podłączyć. A więc leci cięcie. Dobra, już podłączona jest ten. Podłączyłem szybko, zanim jeszcze runda się rozpoczęła. Już jest podłączone wszystko. Eee... Jestem pierwszy? No jest to, byczku, o to chodzi. Tak ma być. Ej, bo poszli wszyscy, a, a nie, dobra, myślałem, że ten. Dobra, nie. O, idzie tutaj jeden host. Wow, co tu się stało? Jakiś ten, y, aplikacja, przez którą gram, miała crasha jakiegoś i tam.
No i patrz, i teraz mam jakiś configurating w tej aplikacji. A jest rozpodłączona. Ej, nie, nie zabieraj mi killa, gościu. Ja chcę zrobić tego killa. No. No i... Kurde, mam też jakiegoś crasha aplikacji ten. I pisze mi, że... Że configuration jakiś, configuration! Który... A, za ile ten? Y, razem za dwie stówy. Wszystko razem. Chyba, chyba, co nie? Konwerter, konwerter siedem dych i myszka z klawiaturą sto pięćdziesiąt. Y, kiedy? O, nie wiem. Ale wiesz, że to jest z Wisha. No około miesiąc. Wow! Usłyszałem go tutaj. Usłyszałem go w słuchawkach. A tak bym go nie usłyszał. Bo ja mam pakę. Nie zauważyłem, że mam pakę, w sensie... O, gdzie tam jest? Na mapie widzę. Chło... <laughs> Jak tam ten... Drugi w tabeli jestem. Ej, sła słabe mam, słabe mam staty. Czekaj, trzeba kupić sobie. <laughs> Nie, przedostatni. Dobra. Raszuję z kosą mida. <laughs> Nie no, to. No i tak to się skończyło, no tak <laughs> raszowałem. <laughs> Ojej, oj. Le. Plecy ma, plecy ma. Skąd wiedziałem, skąd wiedziałem? No bo debilem jest ten gość, który gra. No i znowu wiedziałem, że ma plecy, no bo słuchać kroki jest, no. Co oni w słuchawkach nie grają? Jak można grać bez słuchawek? Mm. <laughs> Uwaga, Nito gra, be, Nito gra bez, bez słuchawek. No daj mi pakę. No. Yy, to dawaj. Dawaj. Holy shit. Tylko nie zgiń. No i dobrze. Digiel by mogłem podnieść. O! Słuchawki słyszałem, ale za późno się ogarnąłem. pięćdziesiąt sześć obity mit chyba. pięćdziesiąt sześć albo pięćdziesiąt cztery, nie zauważyłem dokładnie. No i gites. Jak tam sobie w statach? No i ten. <gasps> Holy shit! osiem do dziesięciu mam. Z K D mi spadnie.
Przydałoby się, żeby T T to ugrało. C T w sensie. Bo i tak nie ugrają całego meczu. No kurde! No i dobra. Mecz skończony. Yy, klawiaturka i myszka podłączone do telefonu, jak granie w standoffa. Jest to idealne, idealne połączenie. Lepszego nie widziałem. No ja dalej na Silverze, ja dalej na Silverze jeden. I oceniam to jako dziesięć na dziesięć, gra się totalnie lepiej niż na palcach. A więc to na tyle w tym odcinku. No i siema!
Okej, a więc mamy koniec filmiku i teraz leci ta seria, na którą mówiłem, że wpadłem podczas montażu. A mianowicie jest to seria na temat teksturek w Minecraft. Będzie jeden odcinek y, z tego, jak je wgrać do Minecrafta i cała seria z tego, jak ja, jak ja będę przerabiał te teksturki na swoje własne. Takie tam różne, obojętnie jakie, i będę wam też pokazywał, jak to zrobić. A potem dam wam jakiś tam, nie wiem, link do tej paczki albo coś takiego, żebyście też mogli ją sobie pobrać. A więc to już koniec odcinka, siema.